Co to ja? Świnka doświadczalna jestem?
Szybciej!
Jak w wojsku. Morda! Morda!
Ja wam naprawdę dobrze życzę.
Brawo! Pierwsza męska decyzja w twoim życiu. Gorąco dzisiaj, bardzo. No ładne cacko. O, jedzie. Działa. <laughs> Pomysłowa rzecz. Nie wyjdę, nie wyjdę!
A nie mówiłam? Myślę, że nie ma tu nad czym deliberować.
Czy można stąd zadzwonić na miasto? Zaraz, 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 chwileczkę. Dokąd ja jestem prowadzony? W związku z zaistniałą sytuacją, no że znaleźliśmy się tutaj jako przedstawiciele dwóch płci, bądź co bądź,
Co ty robisz?
chciałem zaproponować pożycie intymne. Dziękuję bardzo.
To już po wszystkim?
Tak, po wszystkim.
Albert! Wychodzimy! A zresztą co mnie to obchodzi? Nie mów, żeby mi baba rozkazywała. Uwaga, grupa! Kierunek wschód. Tam musi być jakaś cywilizacja.
Robisz duże kroki.
Czy pani aby trochę nie przesadza?
To było bardzo niehigieniczne.
Nie, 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 to nie może być prawda. Niech mnie ktoś uszczypnie. A! Chodźmy, bo będzie na nas jeszcze. Bardzo prosimy, śniadanie gotowe.
Nie wiedziałam, że jedzenie może być takie przyjemne.
To pieczywo jest czerstwe.
Ktoś pił z mojego kieliszka.
Ty gustujesz w brunetkach czy blond? Chodź, zwiedzimy sobie pięterko. Dajcie tu jakąś muzyczkę. Nie wstanę! Tak będę leżał.
Odkryłam coś bardzo dziwnego.
Do tego porządne łóżko jest potrzebne. Organizm puszcza. Zwykła rzecz.
Zdaje się, że coś się kopci.
Uwaga! To może być sztuczne. Zaraz będzie kawusia. No mi się to nawet zaczyna podobać. Ciemność, widzę ciemność. Ciemność widzę.
Nie krępuj się. Usta, usta.
Nie tak szybko.
Ale ja bym wolał z mężczyzną.
Nie mam z tobą nic wspólnego. Nawet nazwisko sobie zmieniłam.
Chciałem z tego miejsca w naszym wspólnym imieniu pozdrowić wszystkich sympatyków hibernacji na całym świecie.
To będzie początek nowego świata.